A więc witam z materiału gameplay, let's play z gry Saw. Gra Saw ukazała się u nas, powiedzmy, nie pamiętam dokładnie, chyba w 2010 roku, teraz mam 2012 i postanowiłem ją sobie przypomnieć, ponieważ została dodana niedawno do magazynu CD Action i jest to dość tanie źródło gier, także wielu z Was na pewno jej na nie stać i można by tutaj sprawdzić, czym ta gra jest, z czym to się je. A więc tak, tutaj jest główne menu gry. Jest po polsku i tutaj bardzo mi przypomina minimalistyczne menu w Silent Hillu. Ogólnie tutaj będzie bardzo wiele porównań do Silent Hilla, to już mogę zdradzić. A więc nie przedłużajmy, przejdźmy dalej. Tutaj mamy znacznie więcej opcji, są z menu gry można wejść w menu dodatków, tam pewnie jakieś grafiki koncepcyjne, jakieś soundtracki, filmiki, nic konkretnego, nic fajnego, wspomnienia, które pewnie możemy sobie kolekcjonować w trakcie gry. Ogólnie grę odpaliłem po raz drugi, trzeci, coś w tym stylu i nie jest to, nie będę wiedział o niej zbyt wiele, taki to jest taki materiał ogólnikowy trochę, o pierwsze wrażenie, jakie robi. Więc mamy ustawienia, gra jest odpalana na PC, także tutaj wszystko na maksa, chociaż szczerze powiedziawszy nie sądzę, aby były tutaj jakiekolwiek różnice graficzne między wersjami. I skontynuujemy, powiedzmy, jakiś początkowy chapter, żebym wiedział, co robić i nie było tutaj jakiegoś zamieszania. Choćby 1.3. <clears throat> Ok. Powiedzmy, że teraz to ja się przesiądę na pada w tym momencie. To jest, ponieważ trwa nagrywanie, loading trochę dłuższy jest, zazwyczaj to jest kilka sekund. No więc standardowe doczytywanie tekstur, ponieważ jest to Unreal Engine 3 i to jest specyfikacja tego silnika graficznego. Gra wyprodukowana jest właściwie przez, niech mi się przypomni, przez Zombie Studio bodaj, Zombie Inc., jak to pisze na opakowaniu. I jest, czym jest? No jest survival horrorem, no. Stara się być survival horrorem. Tutaj jakaś cutscenka, postaram się ją jakoś przewinąć, żeby tu nie psuć zabawy graczom, którzy chcą może jakoś bardziej fabułę śledzić, nie wiem, emocjonować się nią. Nie żeby było czym. Takie nagrania, <clears throat> które tutaj nam prezentuje ten główny zły, główna zła postać, która tu przytrzymuje naszego bohatera. A naszym bohaterem jest David Tapp, którego pewnie pamiętamy z pierwszej części filmu.
Ponieważ gra bazuje na filmie, co nie jest wielką tajemnicą, na serii filmów, która się już doczekała bodajże 5 części, jeżeli się nie mylę, może którąś ominąłem. Naszym przeciwnikiem jest oczywiście Jigsaw, jak zawsze. I tutaj zastawia na nas pułapki i zagadki i napuszcza na nas innych ludzi, także jest tutaj także element walki, tak jak widać. No to właściwie nawet będę musiał się zmierzyć z takim jednym z przeciwników i od razu powiem, że już to raz robiłem, ale to nic nie znaczy, ponieważ walka w grze jest dość słabo rozwiązana i inaczej nie jest to nic szczególnego, nie wartego uwagi.
Sorry, buddy. This is part of my game. Nothing personal. I grabbed something quick if I was you.
Czy mój bohater nie ma w tym momencie ręki? Czy po prostu mi się wydaje, więc tutaj mam taki krótki opis, który się zajebiście wolno przemieszcza, o tym, jak użyć broni, jak walczyć. Więc trzeba podnieść z pewnością rurę. Fabuła gry jest umieszczona między pierwszą a drugą częścią filmu. To był taki coś w stylu kontrataku, przed chwilą to co widzieliście. I tutaj będę się starał przewidzieć. Możemy znajdować tak, możemy znajdować jakieś notatki na temat tego, gdzie jesteśmy uwięzieni, a jesteśmy uwięzieni w szpitalu. To jest dość nośny temat, ale wykorzystany także w wielu grach. O, to jest... Ten kontratak udało mi się zrobić, nie do końca, bo przeszkodziło mi zawiecha. No nie powiem, żebym był jakimś graczem, który na padzie gra częściej niż na myszce i klawiaturze, dlatego <laughs> niespecjalnie mi idzie. Nie proszę tutaj się ze mnie nie śmiać. Również jest to mój pierwszy gameplay z gry jakiejkolwiek, czy tam let's play z tych materiałów. Tutaj raczej staram się uciec. Dobrze, przejdźmy do ataku. Może tym kontratakiem uda mi się go pokonać. No tutaj za wcześnie, zdecydowanie za wcześnie. A może zwykłe ataki. Zwykłe ataki zazwyczaj nigdy nie dochodzą, z tego co wiem. Choć można starać się bić, bić i bić. No, udało mi się go pokonać jakoś tam. Zdaje się, że no, udało się to ominąć, żeby nikomu nie spoilować. A więc tak, trzeba najpierw, przytrzymując klawisz X, dodać sobie życia po walce. Mam już dwie strzykawki. Więc tutaj znajdowanie przedmiotów, podobnie jak w grze Silent Hill, i ogólnie gra została stworzona przez, no, tak jak już mówiłem, Zombie, Studio Zombie i Na zamówienie, uwaga, Konami. Konami, Konami, tak, to jest ten wydawca, który ma w swoim portfolio również serię Silent Hill. Także wiele wskazówek odnośnie robienia survival horrorów w firmie Zombie z pewnością dostarczono. A jeżeli dobrze pamiętam, Zombie Studio nie ma specjalnie doświadczenia w tworzeniu takich gier. Coś tam było, jakieś Alcatraz bodajże, ale wcześniej w portfolio Zombie można było znaleźć chyba tylko i wyłącznie strzelanki. Tak samo jak niedawne Blacklight Retribution bodaj, dość, dość, dość ciekawą grę. O, to jest fajny motyw, to może przeszkodzę na chwilkę. Otóż wchodząc na szkło, pad nam wibruje i tracimy życie, ponieważ nasz bohater jest na bosaka i tego należy unikać. Chociaż z drugiej strony bardzo fajnie się po tym chodzi i zostawia się bardzo ciekawe ślady. Dobrze, no jest to jakiś feature. Tutaj mamy zapalniczkę pełniącą rolę latarki, kolejny jakiś tam Quick Time Event. Quick Time Event na padzie wykonuje się troszkę łatwiej. Znajdujemy różne przedmioty, czytamy różne notatki na temat miejsca, rozwiązujemy zagadki, walczymy z przeciwnikami, staramy się wydostać ze szpitala. Tutaj będziemy mieli kolejną minigierkę, więc to jest dość dobry moment na... I mamy również cutscenkę, której, jak się zdaje, żaden z klawiszy nie jest w stanie przerwać. Także bardzo Wam przepraszam. O, tutaj Y chyba zdaje się to robi. Mamy gwóźdź, który będzie nam służył do stworzenia takiego prowizorycznego klucza do otworzenia tych drzwi. Tych przed nami w tym momencie. I to jest zagadka i postaramy się ją rozwiązać. A rozwiązuje się ją tak, że trzeba ułożyć to wszystko w ten sposób, żeby każde sąsiadujące koło stykało się z następnym kołem tym samym znakiem, tym samym, nie wiem, to tak jakby wygląda jak śrubki, rodzaj śrubek. Pewnie przekręcenie tego środkowego już nam otworzy drzwi, dokładnie, nic nadzwyczajnego. Są również inne zagadki. I tak, już była walka, już było to. Przejdźmy może no, jakiś moment, który miał, nie wiem, pobudzić... Mi się cały czas wydaje, że mój bohater nie ma ręki. Mam takie wrażenie. Ale jeżeli bardzo szybko będę kręcił kamerą, zauważę, że ją ma. Mapa bardzo przypomina nam tą z Silent Hilla. Mam pozaznaczane drzwi, których otworzyć nie możemy. Mamy zadania, czyli bardzo pięknie, ekwipunek również jest. Nagrania możemy sobie w każdej chwili odsłuchać, co Jigsaw nam chciał powiedzieć. Jak mamy rozwiązać zagadkę, bo być może jakieś tam kryją się podpowiedzi.
Dobrze. Graficznie, może powiedzmy coś o grafice. O, z faktu tego, że gra dzieje się między pierwszą i drugą częścią, możemy tu spotkać, zdaje się, że w drugiej części było coś takiego, że dobrze nie pamiętam. Jest to jakiś smaczek dla osób, które oglądały filmy. Punkt kontrolny, jedyna opcja save'owania w grze. Jest to konwersja z konsol i jak się zdaje, nie sprzedała się zbyt dobrze na PC-cie, bo druga część już się tutaj nie ukazała. Że to jest jedyna możliwość dla PC-owych graczy na poznanie interaktywnej historii Piły i niestety jedyna. Możemy napić się wody, ale on jakby tej wody nie pije, chociaż polecenie wydajemy mu napić się wody. Graficznie, bo o tym miałem powiedzieć. Graficznie gra hula na Unreal Engine 3 z polskiego i prezentuje się, jeżeli chodzi o modele postaci, no nie jest źle. Tutaj efekty post-processingu jakby kuleją światła, cienie są takie, jak to powiedzieć, niezbyt ostre. Widać na prawej dłoni, ale to tak szczegółowo. Gra w akcji wygląda dość średnio i od razu widać, że hula na Unreal Engine 3, co nie jest absolutnie żadną wadą, ponieważ ten silnik ma bardzo ciekawą stylistykę artystyczną. Pozwala uruchamiać grę tutaj na moim poczciwym starym piecu. Jak było widać zresztą w opcjach, gra hula na maksymalnych detalach i rozdzielczości Full HD. I nie jest to dla niej żaden problem. Tutaj te zaciachy, które tu widzicie, to jest wina Frapsa i być może bałaganu na moim systemie operacyjnym, ale to nic więcej. I gra stara się być jakimś tam substytutem Silent Hilla, substytutem ogólnie z survival horrorów, ponieważ niewiele mamy ich tutaj w tym momencie na rynku. To choćby takie pozycje z cyfrowej dystrybucji jak I'm Alive i zdaje się ta druga pozycja, która mi się dość podobała, ale też nie wyszła, bo I'm Alive ogólnie jest klepą. Podobnie zresztą jak to druga, ale to już nie mogę sobie przypomnieć tytułu. Już sterujemy taką, musimy się opiekować dziewczynką, sterujemy to również na konsolę jedynie. A udało mi się. Już nie jestem tu już grałem, także wiem.
No i gra jest, no, gra się gra. No jak się no, gra się przyjemnie, no tutaj nie ma większego, dużego doświadczenia, bo to jest dopiero godzina gameplayu. Są zagadki, czyli jest dobrze, ponieważ ja ogólnie lubię czasem pomyśleć przy grze. I jest dość, dość miło, nie jest tak strasznie brzydko. Nawiązuje tutaj do jakiegoś filmu gra i może to się podobać. I myślę, że to już będzie na tyle na temat tej gry. No już pokazałem wam sporo. Wątek zagadek, wątek bicia, walki. Poruszanie jest przyjemne. Gra już tutaj nie ma żadnej <clears throat> niespodzianki, nie została zbyt ciepło przyjęta i oceny oscylowały w granicach 6, bodaj coś około 60%, co nie znaczy, że jest grą złą, ogólnie to jest dość dobra ocena i no, taka dostateczna. I myślę, że warta grzechu, ponieważ w Polsce została, widać, spolszczona kinowo. Nikt tutaj nie stara się podłożyć głosów pod bohaterów. Kto oglądał filmy, z pewnością poczuje tam jakąś sympatię do bohatera, albo nie wiem, spodoba mu się to, że może pokierować postacią z filmu, bo to jest całkiem, całkiem fajne. Może się również spodobać koncepcja survival horroru, a więc zbierania przedmiotów, rozwiązywania zagadek, próby ucieczki ze szpitala, przechytrzenia Jigsawa. Jest w porządku. Myślę, że skończyłem na tym mój gameplay, mój pierwszy gameplay i bardzo bym liczył na komentarze, co należy poprawić. Oczywiście to jest wszystko do poprawy, bo ja wiem to sam. Ale mądry, on wie, że robi źle. No cóż. Tutaj, o, tu jest kolejna zagadka. Może mi się szybko uda ją rozwiązać, w co wątpię, ponieważ była taka zagadka na początku. Pyk, tu szybko naciśniemy to, teraz Y się nam kręci szybciej, bo to chyba w ten sposób trzeba rozwiązywać. Pyk. A teraz X i B, tak? X, no widzicie, jednak B trzeba było nacisnąć. Teraz X i A. A i X. I czy udało się nam otworzyć? Udało się nam otworzyć. No więc już pokazałem wam drugi typ zagadki. To są takie proste minigierki. Steruje się przyjemnie, gra się przyjemnie. Myślę, że grze nie mniej niż 6 również i ja nie postawię, jeżeli kiedykolwiek będę się starał ją zrecenzować. Także na razie do być może recenzji w przyszłości i liczę na konstruktywną krytykę.